A dziś czas na coś bardzo szybkiego i łatwego. Camembert z żurawiną. Taki smażony serek to świetny pomysł na śniadanie albo przekąskę w ciągu dnia. No to zaczynamy od bajecznie prostego przygotowania. Jajko roztrzepujemy. A w nim zamaczamy naszego camemberta, po czym przekładamy do bułki tartej. Czynność tą powtarzamy, żeby stworzyła się w miarę gruba i mocna panierka. A po więcej przepisów, zarówno tych łatwych, jak i tych znacznie trudniejszych, zapraszam na naszą stronę w w w kropka kulinarna t v kropka p l. A ten przepis jest bardzo szybki, więc szybko do niego wracamy. Na patelni roztapiamy troszkę masła i oliwę z oliwek i układamy na niego naszego camemberta. Smażymy po kilka minut z każdej strony i wykładamy na talerz. Podajemy z sałatką, z pomidorkami, polaną oliwą, można też octem balsamicznym. Oczywiście z żurawiną. Jest naprawdę pyszny. Jak widzicie, przygotowanie jest bardzo łatwe, a przy okazji bardzo smaczne, więc koniecznie zróbcie to w domu.